Dzień dobry, idę na wesele, więc ubierzmy się. No dobra, trochę cię oszukałem, bo na weselu byłem 3 dni temu, ale stylówkę mogę ci pokazać. Wesele to jedna z tych okazji, kiedy nie wyobrażam sobie założyć nic innego niż garnitur, chyba że państwo młodzi życzyliby sobie inaczej. W związku z tym, że na weselach bardzo dużo tańczę, a nie lubię mieć mokrych śladów pod pachami tutaj na koszuli, to pod koszulę zakładam taką podkoszulkę. Jeśli chodzi o taką podkoszulkę, to jest kilka bardzo ważnych aspektów. Po pierwsze, dobrze, żeby ta koszulka była dosyć dobrze dopasowana, żeby po prostu nie miała zbyt dużo materiału, który będzie się gdzieś tam marszył pod koszulą. Po drugie, dobrze, żeby miała dość głęboki kołnierzyk, którego nie będzie widać nawet jak rozepniemy sobie dwa guziki w koszuli. No i po trzecie, kolor. Najlepszy będzie szary, ponieważ przy białej koszuli nie będzie się on odznaczał i nie będzie go widać, a białe t-shirty się odznaczają. No i jeśli chodzi o koszulę, to najlepszym wyborem będzie zdecydowanie koszula biała, ze względu na to, że jest najbardziej elegancka i też najłatwiej dobrać do niej dodatki. Oczywiście nie zwracajcie uwagi na to, że koszula jest pognieciona, ponieważ ja ją teraz tylko ubieram jako stylówkę, a normalnie bym ją wyprasował. No i pierwszym bardzo fajnym dodatkiem są szelki. Bardzo lubię ten garnitur ze względu też na to, że te spodnie są z regulatorami i mają w środku guziki na szelki. A same w sobie szelki są też świetnym dodatkiem, ponieważ jak już zdejmę marynarkę, to cała ta stylizacja będzie wyglądała nadal ciekawiej niż praktycznie wszystkie inne na weselu. No i aspekt w zasadzie najważniejszy, spodnie mi nie będą z dupska spadały. No i mamy już taki fajny gangsterski klimacik, ale lecimy dalej. Krawat. Mam tak rzadko okazję nosić krawaty, a takie lubię, że po prostu nie mogę sobie tego odpuścić. Na każdym weselu zakładam krawat. No i jeśli chodzi o węzeł, to ja zawsze wiążę four in handa. Poprawiamy węzeł, żeby taka ładna łezka nam się tu zrobiła. I pamiętajcie o tym, żeby węzeł dociągnąć do samego kołnierza. Oczywiście nie możemy zapomnieć o skarpetach. A na stopach lądują klasyczne czarne oksfordy. Czas na przedostatni dodatek, czyli zegarek. I postawiłem na taki bardzo ładny na bransolecie. No i oczywiście czas na ostatni dodatek, czyli poszetka. Postawiłem na najbardziej elegancką poszetkę, czyli białą, klasyczną, złożoną w taki sposób prezydencki. No i tutaj taka wskazówka, jeśli chodzi o białą poszetkę, najlepiej, żeby była wykonana z lnu, ponieważ wtedy lepiej chwyta się materiału i nie przesuwa się w brustaszy. I tak prezentuje się całość i moim zdaniem wyszło naprawdę całkiem nieźle. Mordzia, a jeśli Ty interesujesz się modą lub interesują Cię różne wskazówki modowe, czy takie stylówki, to koniecznie zaobserwuj mój profil. Miłego dnia.